W sektorze handlu pracuje bardzo wiele dużych organizacji, dużych przedsiębiorstw. Są to zarówno przedsiębiorstwa międzynarodowe, jak i lokalni gracze. Niemniej jednak są to przedsiębiorstwa, które po pierwsze charakteryzują się tym, że zatrudniają duże grupy pracownicze. Ja myślę, że to już czyni te przedsiębiorstwa atrakcyjnym, że mogą zaoferować bardzo ciekawe możliwości rozwoju dla ludzi. Po drugie, kompleksowość działania. W przedsiębiorstwie handlu, jak Państwo możecie się domyśleć, chodzi o to, żeby kupić, sprzedać i zorganizować, dostarczyć, dowieść, ale też obsłużyć we właściwym czasie, na czas, szybko, skutecznie. W związku z tym mamy tutaj do czynienia z funkcjami zarówno w zakresie całościowego end-to-end procesu supply chain, czy też procesu operacyjnego. Jak Państwo jesteście sami konsumentami, przede wszystkim kupujecie Państwo w sklepach, może rzadziej w hurtowniach, a Makro jest hurtownią. Niemniej jednak kompleksowość tych procesów, jak również to, że są zarówno funkcje wsparcia, jak i funkcje operacyjne, powoduje, że tych ofert i możliwości rozwoju jest dużo, tak jak powiedziałam, można zacząć na przykład w sklepie lub w hali, tak jak w przypadku Makro, a dojść do stanowisk, które są rolami już egzekutywnymi, rolami strategicznymi. Taką największą populacją, gdzie odczuwamy niedobór, to jest populacja kierowców, ponieważ w transporcie muszą nam dowieść zarówno nasi dostawcy, jak i my musimy dowieść naszym klientom towar na czas, w pełnym składzie. To jest taka grupa zawodowa, która w tej chwili ma swój niedobór. Drugim obszarem, jeżeli chodzi o handel, to są pracownicy sił sprzedaży, przedstawiciele handlowi, którym oferowane są różne inne, ciekawsze czasem branże jako możliwości dla nich rozwoju. Jest to praca z klientem, także ona wymaga pewnych umiejętności. Bardzo doceniamy ludzi, którzy to rozumieją, tak? Którzy rozumieją, na czym polega budowanie dialogu z klientem, na czym polega budowanie relacji z klientem, jak również to, że klient profesjonalny, który jest przez nas obsługiwany, otrzymuje odpowiednią jakość usług. Ta jakość usług to nie tylko to, czy produkt jest na półce, ale to także, czy przedstawiciel handlowy jest kompetentny, czy potrafi odpowiedzieć na najprostsze pytania. Po raz szósty zostaliśmy uhonorowani Top Employer w Polsce, ale także Top Employer Europe. W tym dużym badaniu audytowym jestem dumna z tego, że udaje nam się uzyskiwać coraz lepsze wyniki każdego roku, uczymy się w tym badaniu. Jak również powiedziałabym, że jest to wyróżnienie nie bardziej dla pracodawcy, tylko dla jej ludzi. Więc ta nagroda i w tym roku, tak jak i w poprzednich latach, zawsze mówię o tym, że dzięki naszym kierownikom my jesteśmy wyróżniani, ponieważ to oni tworzą te warunki pracy. Muszą być takie elementy, które łączą, które scalają, które powodują, że ludzie wierzą w ten sam cel i w taki sam sposób mogą podążać każdego dnia w swoich codziennych zadaniach, ale czuć, że są częścią większej całości.